Dziś muszę posprzątać syf i nauka. Hej, jem aktualnie owsiankę kawową. I plan na dzisiaj jest taki, że pójdę biegać może, a może nie. Na obiad zupa z soczewicy będzie. Ubieram się, idziemy do Max Burgers i później pójdziemy się przejść chyba i w ogóle sobie wezmę buty zimowe, nie wiem, <laughs> czy to interesujące, jakie buty wezmę. I później zrobię zupę soczewicową, może. Może. Zobaczymy.
Wchodzimy.
Okej.
Dobra, test rywala. Rywala, przepraszam. Z truflą, jagodą i z coś tam.
Co to jest za mięso?
Wołowe. I ser. O.
Dobra.
Teraz poczułem sos truflowy. Jest taki.
Nagraj.
Zjedliśmy Max Burgers i idziemy <laughs> teraz spacerować dalej.
Może tak jest
Tu jest Dzień Dobry Wrocław.
Wow.
I co? I idziemy się przejść, może po drodze jeszcze jakaś kawa. Burger był spoko, najadłem się bardzo.
Mega zimno.
I jest zimno, no jest zimniej niż na Śnieżce. Jak widzieliście z wczorajszego vloga.
No.
Cieszę się, że taki pozytywny odzew jest pod nim. Hej kochani, jesteśmy w trakcie spaceru i spotkaliśmy pana, w sensie Marysia wypatrzyła pana, co sobie leżał, i podeszliśmy do pana i pan taki średnio przytomny, w sensie przytomny, ale taki.
No jak się go potrząsnęło, to się obudził.
To się obudził, ale średnio, średnio w ogóle taki przytomny. Więc zadzwoniliśmy na 112.
Pan w międzyczasie się obudził.
Tak, wziął, wstał, ocknął się.
Zapytał się, czy pójdę z nim do jego mieszkania.
Tak.
I potem zrobił dziwną minę, poruszył drzwiami.
I Marysia nie chciała iść z nim do mieszkania, a ja zadzwoniłem na pogotowie, to on zaraz, że policja, policja, bla, bla, bla.
Pan
I wstał i zaczął się robić taki agresywny.
Pan mówił pół po polsku, pół po ukraińsku, jeszcze taki alkoholowy bełkot.
Więc odeszliśmy i pan sobie tam chodzi.
Potem za nami szedł.
Tak, szedł za nami, ale już przestał.
Ale tak szedł ledwo.
Ledwo, no bo tak średnio na nogach trzymał.
Bo się wywrócił ogólnie, dlatego leżał.
Tak nogę miał jedną w bok, jakby dosłownie ją złamał. Ale nie złamał, bo nagle wstał i zaczął po prostu nowonarodzony. Oj tak. Oj, teraz sobie idziemy przez rondo do Helen na kawę. No i tyle. See ya.
Wracamy już, kochani, do domu, bo jest zimno. Nie chcę iść na kawę, w sensie szkoda nam pieniędzy. Kupiłem takie ciastka, ponieważ idziemy na kawę w domu. Będziemy i jest mega mgła. Mgliście potężnie jest. I tak. Witam w mojej kuchni. Dzisiaj zupa soczewicowa. Ziemniaki mam przygotowane już, cebula, czosnek, marchew, pomidory krojone w puszce, soczewica czerwona, bulion, kmin rzymski, bo mega lubię, i kurkuma. No i sól, pieprz i będę to robić w ryżowarze, bo będzie mi wygodniej, lubię w nim robić zupy, więc także tak. Najpierw cebulę w kostkę kroimy. Tak. Albo takie piórka, takie coś pomiędzy, albo wcale. I czosnek. Siekamy. Tak. Ja sobie włączam tu to wspaniałe urządzenie na zupę i daję start. I to już się zaczyna grzać. I daję oliwę. Tak z dwie łyżki. I wrzucam, żeby się zeszkliło. I w tym czasie sobie zetrę marchewkę na dużych oczkach i pokroję ziemniaki w kostkę. I to wrzucę, zaleję wodą, dodam bulion, kumin, kurkumę, sól, pieprz, tak do smaku. I może troszkę sosu sojowego. Pokroiłem, to było ciężkie. I też ciężko jedną ręką. I teraz dodajemy.
Warzywa. Też coś widać. Warzywa. Jak mam przyprawione to, to dodaję soczewicę, żeby tak ona wchłonęła, nie wiem, co wchłonęła w sumie, bo tu nie ma żadnego płynu, ale tak podsmażam jeszcze tą soczewicę z tymi warzywami jakby. Nie mam ręki. Podsmażam ją, zaraz dodam. Podsmażam ją z warzywami i tak po 2-3 minutach dodam, wleję wodę i zamknę to i to się będzie gotować. I później tak już pod sam koniec puszkę pomidorów wrzucę i może zabielę śmietanką, ale nie wiem, zobaczę, czy będę mieć ochotę. No i tyle. I done.